Założę się, że zarówno ty i ja mieliśmy w życiu masę styczności z ludźmi, którzy jedyne co robili, to krytykowali ludzi, którzy podejmowali działania i robili coś w kierunku po prostu własnego rozwoju. I to są z reguły ludzie, którzy niczego nie tworzą, niczego nie robią, niczego nie próbują. I to są ludzie, którzy zawsze będą w cudzysłowie głośniejsi niż ci, którzy codziennie po prostu robią swoją robotę i są skupieni w ciszy. I to jest typowa rzecz, która spotyka każdą osobę, która zaczyna się rozwijać, ze względu na to, że osoby, które się rozwijają, próbują rzeczy, są skupione na pracy, a nie są skupione na tym, żeby po prostu krytykować innych. Krytyka, która przychodzi od ludzi, którzy nic nie robią ze sobą, jest ich formą działania, bo po prostu innej metody działania nie znają. I ci, którzy są najgłośniejsi, którzy są najbardziej zaangażowani w nasze krytykowanie, to są najczęściej osoby, które są najmniej zaangażowane we własne życie. Ze względu na to, że ci, którzy po prostu kurwa siedzą cicho, to są ludzie, którzy budują siebie, budują swoją przyszłość, a ci ludzie, którzy są głośno, oni jedynie co robią, to komentują, a hałas, który oni wytwarzają, nie jest jakimkolwiek dowodem wartości dotyczącym nas. Oni tak naprawdę jedyne co w ten sposób pokazują, to pokazują to, że sami się nie rozwijają i że sami nic pożytecznego ze sobą nie robią.